Jakie ryby kupić na Wigilię? Na jakie gatunki, poza tradycyjnym śledziem, karpiem czy dorszem, warto jeszcze zwrócić uwagę? Oto przygotowane przez nas wskazówki. Przygotowując świąteczne kolacje, trudno nie zadać sobie pytania, czy i w tym roku na świątecznym stole ma się pojawić karp. Może nastała pora na zmianę w bożonarodzeniowym menu? Jest z czego wybierać. Panga, tilapia, ryzykowny wybór. Panga i tilapia to ryby słodkowodne, chude, o małej zawartości białka i znikomej ilości kwasów omega trzy oraz witamin A, E i D. Problem w tym, że do Polski trafiają głównie ryby pochodzące z wietnamskich, panga, i chińskich, tilapia, hodowli, i to one budzą zastrzeżenia. Złe warunki chowu, duże zagęszczenie w często zanieczyszczonych akwenach, stosowanie antybiotyków, środków bakteriobójczych, hormonów i pasz z rybiego tłuszczu, w którym gromadzą się toksyny, i niewielka wartość odżywcza przemawiają za tym, żeby jeść je z umiarem, wybierając małe sztuki. Wypróbuj przepis. Ryba z pieczarkami w sosie śmietanowym. Sprawdzony przepis. Ryba maślana, zdrowa, ale nie dla każdego. Ryba maślana to określenie handlowe kilku gatunków ryb morskich, rudderfish, escolar, oilfish. Jest bardzo tłusta, bogata w białko oraz witaminy A, E i D, wielokrotnie ich więcej niż w rybach bałtyckich. Niestety, zawiera też dużo kwasu oleinowego, składnika niestrawnych i nieprzyswajalnych przez człowieka estrów woskowych. Osoby, które jadają tę rybę regularnie, mogą mieć bóle brzucha, wymioty i biegunkę, ich jelita wyściela bowiem nieprzyswajalny tłuszcz. Uwaga! Ryby maślanej nie zaleca się dzieciom, osobom starszym i kobietom w ciąży. Łosoś lepszy dziki niż hodowlany, lepszy atlantycki niż bałtycki. Łosoś to jedna z najtłustszych ryb, zawiera aż cztery przecinek siedemdziesiąt dziewięć g w sto gramów części jadalnej wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, ponad trzydzieści razy więcej niż dorsz, dużo witamin A, D, E i B, jodu i potasu. Najlepsze są łososie wolno żyjące, pacyficzne i atlantyckie. Na naszym rynku dominuje jednak hodowlany łosoś norweski, różowe mięso, które zawiera więcej związków szkodliwych niż dziko żyjący, jednak poziom zanieczyszczeń sprzedawanych u nas łososi hodowlanych jest dużo niższy, niż przewidują normy. Uwaga! Więcej szkodliwych związków ma łosoś bałtycki.
Wypróbuj przepis. Łosoś z kremem chrzanowym. Tuńczyk, biały zdrowszy od czerwonego. Tuńczyk to tłusta ryba morska, ma zero przecinek osiemdziesiąt trzy g kwasów omega trzy w sto g. Najsmaczniejszy jest tuńczyk biały, czerwony może mieć więcej metali ciężkich i dioksyn z uwagi na długość życia ryby. Konserwy zwykle zawierają mięso czerwone. Dlatego jak najrzadziej powinny je jeść kobiety w ciąży i dzieci. Sałatka z tuńczyka i fasoli. Przepis pstrągi. Zdrowe, smaczne i bezpieczne dla każdego. Dziki pstrąg żyje w rzekach i strumieniach górskich. Ale najłatwiej dostępny jest pstrąg tęczowy, hodowany w gospodarstwach rybackich. Ma smaczne, chude mięso i zawiera najwięcej spośród ryb słodkowodnych kwasów omega trzy. Jest rybą wymagającą czystej, napowietrzonej i płynącej wody, więc hoduje się go w idealnie czystych warunkach, dzięki czemu pstrągi są zdrowe. Uwaga! Najlepiej wybierać ryby niezbyt duże. Wypróbuj przepis, pstrąg po portugalsku. Przepis na święta i nie tylko karp, zawsze bezpieczny, choć hodowlany karp żyje w stawach i wodach wolno płynących, ale większość karpi na rynku pochodzi z hodowli. Najbardziej ceniony jest karp królewski. Ma różowawe mięso i niewiele łusek. Uwaga! Karpie można jeść bez obaw, produkcja ryb w naszych warunkach jest zgodna z normami, co nie wpływa niekorzystnie na jakość mięsa. Wypróbuj przepis, karp gotowany po staropolsku z migdałami. Przepis na Wigilię śledź. Śledź to tłusta ryba, bogata w kwasy omega trzy, dwa G, w sto g, zawiera witaminy E, D, dziesięć razy więcej niż mleko, i B, fosfor, potas, wapń, selen i żelazo. Na naszym rynku dominują śledzie z Atlantyku, gdzie problem nadmiernej ilości dioksyn nie istnieje. Śledzie bałtyckie wykorzystuje się głównie w przetwórstwie, w tych sprzedawanych w puszce zawartość szkodliwych związków mieści się w normie. Wypróbuj przepis, tatar ze śledzia Magdy Gessler.